Pamiętajmy, żeby tego nie robić na oko. Te analizy nie są drogie i kontrolujmy, żeby ta temperatura była na tych 10 cm chociaż 12 stopni. Najważniejszy element to będzie fosfor na rozwój systemu korzeniowego.
Witajcie w kolejnym odcinku serii Od nasion po plony. Pigwówka już rośnie, więc to czas, żeby zadbać o fundament, jakim jest zdrowe i żyzne stanowisko, na które będziemy je wysadzać. Jesteśmy dziś z ekspertem z firmy Yara, z Piotrkiem, który jest ekspertem w dziedzinie nawożenia. Piotrek, powiedz mi, o co należy zadbać, jeśli chodzi o nawożenie naszych tuneli, przede wszystkim na co się skupić po tym, jak otrzymamy analizę gleby.
Tak jak Karolina mówisz, podstawą do określenia potrzeb nawozowych jest zrobienie analizy gleby. I tutaj chciałbym uczulić producentów, aby rozdzielili te analizy z tuneli, które są przykryte folią na zimę i te, które są odkryte, ponieważ wypłukanie substancji pokarmowych z gleby na pewno będzie inne na tych odkrytych tunelach, gdzie ten deszcz zimą nam przychodzi, przychodzi nam śnieg i na pewno zawartość będzie inna. Także róbmy sobie tą analizę najlepiej wiosną, przed ruszeniem wegetacji, spójrzmy, co tam jest, a następnie na podstawie właśnie powiedzmy przykładowych takich zaleceń, takich potrzeb pokarmowych, które musi mieć papryka, robimy zalecenia nawozowe. Czy to będzie bardzo proste pod jedną całą wegetacyjny okres, czy to będzie na poszczególne fazy. I tutaj właśnie mamy te substancje, które są potrzebne. Pamiętajmy, żeby tego nie robić na oko. Te analizy nie są drogie, zróbmy te analizy i wtedy możemy naprawdę szczegółowo tą paprykę dokarmić.
Wielu producentów zdecydowało się na odkażenie gleby ze względu na problemy z uwiądami i z chwastami. Powiedz mi, na czym skupić się przy odbudowaniu tej gleby, jeśli już zdecydowaliśmy się na podjęcie takiego kroku?
Oczywiście to odkażanie to jest już konieczność, które musimy zrobić. No i robiąc to odkażanie, zabijamy całą tą biologię w tej glebie i musimy później troszeczkę tej biologii nawnieść. Czyli czy to będzie obornik, czy to będzie popieczarkowy podłoże, czyli masa organiczna, która musi wrócić. Starajmy też wnieść się tutaj biologię, czyli czy to będą różnego rodzaju trichodermy, czy też produkty tego typu jak nasza nowość, czyli produkt Leotrak, on ma w sobie kwasy humusowe, czyli świetnie tutaj też poprawia strukturę glebową, pobranie składników, a na pewno pomoże w odbudowaniu biologii w glebie. Także jeżeli ktoś musiał taki zabieg wykonać, to zadbajmy o to, żeby właśnie wnieść tą biologię, wnieść powiedzmy kwasy również humusowe do tego, a to na pewno poprawi start papryki w wzroście po posadzeniu.
Okej, czyli wiemy już, jak przygotować nawożenie po otrzymaniu analizy gleby. Wiemy już, jak aktywować tę glebę, jeśli zdecydowaliśmy się na odkażanie. Powiedz w takim razie, Piotrek, jak przygotować się na wysadzenie roślin w miejsce stałe?
No oczywiście pierwsze co, to odpowiednia uprawa gleby.
Ta gleba musi być, czy to będzie glebogryzarka, czy będzie brona wirnikowa, dobrze napowietrzona, równo uprawiona. I rzeczą taką ważną jest temperatura gleby. Te nasadzenia mamy w różnych terminach, tak? Jeżeli są te nowaliki, to będzie troszeczkę później, ta gleba będzie już wygrzana, ale jeżeli producenci decydują się już teraz na to sadzenie, no to zwracajmy uwagę na temperaturę i kontrolujmy, żeby ta temperatura była na tych 10 cm chociaż 12 stopni. Przy niższej temperaturze nawozy nie będą pobierane, a przede wszystkim chodzi tutaj o fosfor, który jest bardzo ważny na początek w uprawie papryki, na rozwój systemu korzeniowego i więcej niż 12, wtedy to pobranie będzie szybsze i ta rozsada nie będzie męczyła się i szybciej nam ten korzeń przerośnie z doniczki do gleby.
Podpowiedz jeszcze, Piotrek, naszym producentom, jak przygotować taką rozsadę przed wysadzeniem na miejsce stałe.
Zacznijmy tutaj od pikowania, tak, czyli siewki na większe komórki. Zadbajmy o to, żeby tutaj nie było za wilgotno, za sucho, to musi być naprawdę umiejętne podlanie. Zapewnijmy również światło. No i tutaj możemy również sobie zrobić to dokarmienie dolistne. Najważniejszy element to będzie fosfor na rozwój systemu korzeniowego. Taka rozsada z dobrze przerośniętym korzeniem łatwiej się sadzi na miejsce stałe. Z naszej gamy kristalon żółty, fosforowy tutaj będzie najbardziej optymalny. Również możemy sobie tutaj skorzystać z krystalonu zielonego, zrównoważonego i jeżeli musimy tutaj dokarmić troszkę azotowo, no to robimy to kalcynitem. Tak jak ta rozsada jest piękna, sztywna, niedługo będzie sadzona. No i życzę, żeby wszyscy taką rozsadę właśnie mieli jak tutaj.
Czyli nie pozostaje nam nic, jak tylko życzyć producentom wysokich plonów.
Dokładnie. Rozmawialiśmy o nawożeniu i teraz czym to zrobić? Podstawą będzie YaraMila Complex, czyli produkt z częściowym fosforem w formie polifosforanowej, bezchlorkowy, można go śmiało tu przed sadzeniem stosować i również często Państwo korzystają z nitraboru, czyli saletra wapniowa z borem. To jest podstawa, którą możemy sobie uzupełnić wszystkie substancje pokarmowe w glebie.
Zostańcie z nami, żeby przygotować się na kolejny etap w produkcji papryki, a to wszystko z najlepszym wsparciem, marką Seminis.